Kochani bracia i siostry, można by powiedzieć, że prawie jesteśmy u celu. Prawie. Bo czegoś pewnie jeszcze brakuje. Brakuje kilku dni i brakuje Chrystusowego zawołania: wykonało się. Ale zanim do tego Chrystusowego wezwania, że wszystko, do czego został powołany, wykonał, zostało nam jeszcze kilka dni. Kilka dni Wielkiego Tygodnia. Ale dzisiaj, moi kochani, w tej naszej drodze krzyżowej, drodze na górę Golgota, w drodze na miejsce skazania Jezusa, idziemy z pewnym człowiekiem. Kiedy otworzymy Ewangelię świętego Jana, dokładnie dziewiętnasty rozdział, przeczytamy tam takie słowo. Kiedy więc Jezus ujrzał swoją matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. To zapisał święty Jan w swojej Ewangelii, bo to Jezus mu przekazał. Bo to dzisiaj jako ostatnią postać naszej wędrówki za Chrystusem na Golgotę spotykamy świętego Jana. Kim był święty Jan? Najmłodszy z apostołów. Ten, którego Jezus powołał jako jeden z pierwszych, zaraz praktycznie po Piotrze. Jan, który nie zmarł śmiercią męczeńską, ale śmiercią naturalną, w wieku sędziwym. Jan, który zostawił nam swoją Ewangelię przemyślaną, przemedytowaną, przemodloną, przekontemplowaną. Ewangelię, która jest inna jak trzy pozostałe, bo, są, bo jest pisana z serca umiłowanego ucznia, którym Jan był. Jan jako apostoł był z Jezusem w najważniejszych momentach jego życia.
To Jan widział przemienionego Jezusa na górze Tabor. To Jan był w wieczerniku tak blisko Jezusa, że jak zanotował w swojej Ewangelii i inni w innych miejscach Pisma Świętego, że leżał na sercu Pana Jezusa, słuchał swym uchem bicia serca Jezusa. To właśnie Jan, jako jedyny spośród dwunastu apostołów, był pod drzewem na Golgocie. Był pod krzyżem Jezusa na Golgocie i patrzył, i obserwował, i pewnie trwał w jakimś zamyśleniu, pewnie i smutku, ale był. To Jan spotkał Jezusa. Moi drodzy, możemy sobie zadać pytanie, każdy sobie osobiście, czy jest w twoim, czy jest w moim życiu takie wydarzenie, kiedy bezsprzecznie, bez grama wątpliwości spotkałem Jezusa. I nie chodzi tu, kochani, o doświadczenie, doświadczenie bliskości Boga, o którym już kiedyś sobie wspominaliśmy, tylko o doświadczenie spotkania Jezusa, Syna Bożego, zmartwychwstałego Pana. Czy masz takie wydarzenie w swoim życiu? Kiedyś przy pewnej modlitwie, pamiętam dokładnie, była to Wigilia Zesłania Ducha Świętego parę lat temu. Kiedy byłem jeszcze w seminarium, przeżywałem jakieś takie rozterki, jak każdy młody, czy zostać, czy odejść, czy to w ogóle ma sens. I jeszcze innych trochę. I na adoracji, na adoracji, ciężko to powiedzieć adoracją, po prostu siedziałem w kaplicy seminaryjnej, pustej, po ciemku. Poczułem, jakby na moim prawym ramieniu ktoś położył rękę. A wiem, że byłem sam. Ktoś położył rękę i poczułem wtedy takie doświadczenie bliskości Jezusa.
Tego zmartwychwstałego. I jestem w stanie za Janem powiedzieć, to jest Pan. Wtedy, kiedy apostołowie po śmierci Jezusa wypłynęli na jezioro, żeby znowu łowić ryby, tak jakby, tak jakby chcieli wymazać te trzy lata chodzenia za Jezusem, nauk Jezusa, słuchania Go i bycia z Nim, poszli tam, gdzie znali się, na czym się znali. I w pewnym momencie Jan mówi, to jest Pan. Bez wątpliwości. Czy masz takie doświadczenie w swoim życiu? Bo to doświadczenie w jakiś sposób nam pokazuje, w którym miejscu swojego życia jestem, życia duchowego. Kogo może nam, kochani, symbolizować Jan? No to w pierwszej kolejności wiernego ucznia. Ucznia, który jest. Ucznia, który nie patrzy, żeby mówili brawo. Ucznia, który nie mówi, to ja jestem tym pierwszym, to ja się będę bił o pierwszeństwo. Tylko ucznia, który tak na serio kocha. Ucznia, który jest. A z drugiej strony Jan, kochani, to jest uczeń odważny, który nie boi się tego, że go ludzie wytkną palcem, bo on jest pod tym krzyżem. Uczeń wierny i odważny. Tego wszystkiego brakło dziesięciu pozostałym. Tego wszystkiego brakło Piotrowi, który pewnie mając wiarę, brakło odwagi. Tego brakło dziewięciu pozostałym, którzy uciekli z ogrodu, kiedy Jezus się modlił. Tego w końcu brakło Judaszowi, wiary i odwagi. A w to miejsce przyszła chciwość. Uczeń wierny i odważny. Czy, kochani, nie jest czasem tak w naszym życiu, że my potrzebujemy i wiary, i odwagi? Potrzebujemy być jak Jan? Jako ojciec, mąż potrzebuje być przy mojej żonie, swoich dzieciach, wtedy, kiedy mnie potrzebują. Wtedy, kiedy żona potrzebuje mojej opieki, mojego przytulenia, kiedy moje dzieci potrzebują mojej pomocy, żeby być. Potrzebujemy jako kapłani być wtedy, kiedy ludzie nam powierzeni czegoś potrzebują.
Jako dzieci mamy być przy swoich rodzicach. Nieważne w jakim wieku. Mamy być z wiarą i odwagą, z pełną, z sercem pełną, pełnym ufności, jak Jan. Jak Jan był przy Chrystusie. Był przy połowie cudownym ryb. Jak Jan, kiedy był przy rozmnożeniu chleba. Jak Jan, kiedy był przy ostatniej wieczerzy i słyszał te słowa: to jest ciało moje, bierzcie i jedzcie, to jest krew moja, bierzcie i pijcie, bo ona jest przelana za was i za wielu, jako znak nowego przymierza. I ten Jan, kiedy Jezusa biczowano, był. I ten Jan może po cichu, gdzieś z daleka, ale w tłumie ludzi szedł na Golgotę. Może był przy matce, może ją wspierał, może ją podtrzymywał. Wtedy, kiedy ciemność ogarnęła ziemię. Wtedy, kiedy już nikt nie został na tej Golgocie, tylko Jan, ma, Matka Boża, kilku żołnierzy czekali, aż Jezus umrze. Był. Zadaj sobie teraz pytanie, czy jesteś tam, gdzie powinieneś być i wtedy, kiedy powinieneś być? Moi kochani, na tej naszej drodze poza osobami spotykaliśmy i dostrzegaliśmy różne przedmioty. Widzieliśmy krzyż jako narzędzie haniebnej śmierci, ale i tron chwały. Zobaczyliśmy gwoździe, doświadczyliśmy łez, doświadczyliśmy tego, co jest napisane na drzewie krzyża, za co Jezus umarł. A dzisiaj na drodze spotykamy ostatnie narzędzie męki Chrystusa, które pomogło mu umrzeć. I z jednej strony to narzędzie jest narzędziem śmierci, a z drugiej strony jest to narzędzie, które odsłania niezgłębioną miłość Boga. A mam tu na myśli włócznię, którą żołnierz przebił bok Chrystusa. I tak pomogła mu umrzeć, bo przebiła serce. Ale z drugiej strony pokazała nam, że z tego serca wypłynęła krew i woda. I jak czytamy, choćby nawet w dokumentach Kościoła, z tego źródła biorą początek sakramenty Kościoła. Te sakramenty, o których mówi Jezus w Wieczerniku, ten sam sakrament, który codziennie możemy przyjąć z ołtarza Chrystusa.
Sakrament jako znak łaski Boga w moim życiu. I tego też Jan doświadczył. Tego, że na Golgocie to wszystko się spełniło. To wszystko się wypełniło. Kochani, czego uczy nas święty Jan? Czego uczy nas przebity bok Chrystusa? Uczy nas tego, żeby być przy Jezusie, nieważne jakim jestem. Bo Jezus nie patrzy na naszą bezgrzeszność, bo nikt z nas bezgrzeszny nie jest. Nikt z nas, kochani, nie jest idealny. Nieidealny był Piotr, nieidealna była Weronika, nieidealny był Judasz, nieidealny był żołnierz, który przebił bok Chrystusa, nieidealny był Jan. Ale takich nas chce Jezus mieć blisko siebie. Takich nas chce mieć Jezus blisko swojego serca. Benedykt szesnasty kiedyś piękne zdanie powiedział na temat Jana. Jan trwał u stóp krzyża, gdzie nauczył się miłości, która nie cofa się przed żadnym cierpieniem, lecz wszystko oddaje aż do końca. Tego uczy nas Jan. Miłości, która nie cofnie się przed niczym. Czy ty jako matka, ojciec, cofniesz się przed niebezpieczeństwem, żeby uratować swoje dziecko? Czy kochający kapłan, pasterz cofnie się przed tym, żeby uratować choć jedną osobę od szatana, od grzechu? Czy jako mąż cofniesz się przed tym, żeby uratować swoją ukochaną przed niebezpieczeństwem, przed śmiercią? Jeżeli kochasz, to nie cofniesz się przed niczym. I tego uczy nas Jan. Żeby być blisko serca Pana Jezusa, które prawdziwie kocha. Żeby patrzeć na drzewo krzyża, na postać Chrystusa przez pryzmat sakramentu Kościoła, przez pryzmat Eucharystii, przez pryzmat sakramentu pokuty, bo tam jest prawdziwa miłość Boga.
I kochani, kończąc tą naszą wędrówkę na Golgotę, nie rezygnujmy z podążania dalej za Jezusem. Niech to nie będzie koniec naszego życia, że tu i teraz, dobra, przeszedłem, jestem. Ale zadajmy sobie pytanie, w którym momencie tej drogi jestem? Czy jestem jeszcze jak Judasz, ogarnięty chciwością, brakiem wiary i odwagi? Czy jestem jak Piotr, jurny, który w ogrodzie Getsemani wyciąga miecz, ale w chwili próby nie znam tego człowieka, ucieka? Czy może jestem jak matka, która z daleka krużganku świątyni patrzy, jak syna biczują, jak Jezus cierpi? Czy może jestem wśród żołnierzy, którzy trzymają ten bicz? Wśród faryzeuszów, którzy trzymają w ręku kamień, aby rzucić w Jezusa? A może jestem w tłumie Weroniki, tak jak Weronika, kiedy normalnie się boję, ale mam przypływ miłości i chcę pomóc bezinteresownie, bez konsekwencji. Może jak Szymon, który boi się wziąć krzyż, bo co zrobią? Muszą mnie zmusić, muszą mnie przyprowadzić do Chrystusa. Może jestem tym żołnierzem, który zadaje ten cios, ostatni. A może jestem jak Jan, wiernie, cicho i z odwagą trwam przy Chrystusie. I moi kochani, nieważne, w którym miejscu drogi krzyżowej, twojej osobistej drogi krzyżowej jesteś. Nieważne, do której osoby z męki pańskiej jest ci bliżej. Pamiętaj o tym, że zawsze możesz być bliżej Chrystusa. Zawsze możesz podejść. Zawsze możesz posłuchać Jego bicia serca albo tego ostatniego tchnienia. Wykonało się. I nieważne, kochani, gdzie w tej drodze krzyżowej jesteś, zawsze możesz powiedzieć: Boże, kocham.
I moi drodzy, może w tym ostatnim tygodniu, w tym wielkim tygodniu, który dzisiaj rozpoczynamy, będziesz miał chwilę czasu, żeby się zatrzymać, żeby popatrzeć choćby nawet w piątek na krzyż Pana Jezusa. Może we czwartek na tą ciemnicę, a może w przerażającej ciszy, ale jakże pięknej ciszy soboty na grób. I zadać sobie pytanie, gdzie jestem? Gdzie jestem?